Siema, widzów, jesteśmy na G4Skins. Tutaj skrzyneczki limitowane za niedługo się kończą, zostały 3 dni, także sobie dzisiaj jeszcze otworzymy taki ostatni raz. Przed tym kodzik promocyjny, jak oczywiście jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko dla takich jest ta stronka i wiesz, z czym się wiąże, może wiązać otwieranie skrzyneczek, no to kodzik promocyjny Svert, 5% więcej przy doładowaniu, darmowa skrzyneczka Milspec na start, jeżeli cię jeszcze na stronce nie było. No i masz evencik, więc jak będziesz sobie wpłacał, to trzymasz sobie takie klejnociki do eventu i potem możesz sobie pozgarniać skiny dodatkowe, więc zawsze spoko opcja. Dobra, Retro Assault 20 zł, jest to pierwsza skrzynka taka. Ten procent na kosę jest taki całkiem spoko. Więc no, zobaczymy, czy to wpadnie, czy nie. Przydałoby się dzisiaj wyjść na plus, bo zamierzam dzisiaj troszeczkę więcej odcinków nagrać. Tak też na zapas bardziej, więc przydałoby się, żeby jednak coś oddało. Na razie 40, więc troszeczkę podebrało. 25. A coś na plus? Monster Mashup na pewno będzie na plus. On troszkę kosztował. 141, fajnie. Szansa na niego 0,8%. O, to też będzie ładne. Ile? 150 60 zł. Elegancko. No. I 60 groszy. Otwórzmy sobie jeszcze takie 4 i pójdziemy do następnej skrzynki. Bo tamte są droższe, nie ma co tutaj się zbytnio też tak skupiać, bo żeby starczyło nam na tamte. I kolejny profit, ale poczekaj. Do 3 razy sztuka profitu? No nie. Dobra, Golden Offensive już jest za stówkę. Tu jest prawie 1% na rękawiczki, 1% na tą kosę. I tak dalej, i tak dalej. Także dawaj kurde profit. 300 za 3 skrzynki. I jest chyba dupa. 188. Oj, oj. Lora była blisko. 52. No tak 36, ty, no bez takich, naprawdę. 30, o kurwa. Nie no dobra. Golden Offensive dzisiaj nie chcę ewidentnie. Na pożegnanie. No i Future Strike. No, <laughs> 0,1-2%, no. Trafiliśmy ostatnio na takich procentach coś. Może. Ty, Gamma Dopplerek 0,6%. 1% na to, 2 na to. Ty, no fajne są procenty na koski. Także kurde, dawaj mi je.
I minus, kurde, 900. Ja pizgam. No nie, no tak to my nie damy rady. Już myślałem, że ten Tiger Tooth. Ale chyba będzie git. Dobra, no nie najgorzej, ale dalej to jest w plecy. W plecy, wszystko w plecy. No właśnie. No właśnie, zostało nam już 4 koła. No kurde, co ty w ogóle dajesz? Że tak na pożegnanie dałaś tak ciulowo. 750. A tak cokolwiek? Dobra, ostatnia pojedyncza taka. <laughs> Dobra, no lekki plus jest. Blue Sport, troszeczkę większy plus. I jeszcze raz. No i Phantom. Ależ poszło dziadowsko. Zaczęliśmy dobrze, tam ta pierwsza skrzynka, ten Retro Assault dawał spoko, ale tamta reszta... No ten Golden Offensive fajnie dawał, jak go otwierałem na odcinku tak pojedynczo. No ale dzisiaj to ja nie wiem, co się z nim stało. Future Strike to samo. Dobra, zróbmy sobie taką bitwę. Na dwóch graczy. Oby tutaj coś wpadło. Bo trzeba troszeczkę, kurde, nadrobić. By się przydało. Właśnie to jest to ryzyko, więc widzisz, na jakimś odcinku wyjdę na plus, ale na przykład w innym wyjdę oczywiście też na minus. Także miej to na uwadze, że można stracić i nie ryzykuj za dużo. Bo po co? A najlepiej tak byś w ogóle nie grał i tyle. To kusisz los. Dobra. Zaczęliśmy świetnie, nie? No ta bitwa... <laughs> Co jest? Chyba moje. Moje droższe, okej. Okay. To niewystarczająco. O, Redline'ik ile? 76 Redline kosztuje? Well worn w sumie. No dobra. Man of War. Troszeczkę go przebijamy. I przebijamy go jeszcze dalej. Ale tu by musiało coś Future Strike dropnąć, a on nie chce dropnąć. 350 kosztuje ten Frontside Misty? Dobrze, że ja go też dropnąłem. Uff. Plus? No jakiś tam jest. No nieduży. Trochę ryzykowaliśmy sporo za to, żeby dwie stówy wyjść na plus. No ale są, ale są. Także zróbmy sobie Jeszcze być może jedną, tylko już z tych droższych właśnie, tą za stówę. Czyli Golden Offensive'ów 5 i dodamy sobie Future Strike'i 3. Taka bitwa. Ostatnia. No i oby to też się udało wygrać, tylko może na jakimś większym proficie? Bo jednak <laughs> dzisiaj mieliśmy 7 koła na początku, nie zapomnę o tym. Jest tragedia. Royal Blue kosztuje 300 zł, pięknie. Dobry start. Naprawdę dobry start i tak to tylko utrzymywać. No dobra, to jest troszeczkę do nas podgonił, ale dalej mamy 100 coś profitu. Jego droższe i tak. No dobra. Niedobrze się robi powoli. Ale teraz 183, dokładnie tak. No i tu też dla nas. Okej, jest git. Tylko te Future Strike'i, żeby dla nas dały i w ogóle coś dały, bo to nam nie wyjdzie na plus, jeżeli one będą dać po 20 zł jest kosa, dobrze. 7 stów. I jeszcze coś. Teraz nawet dla niego możesz kosę za 7 stów dać. Dobra, to jest 350. Czyli ile? 800 zł na plus. Okej. No dobra, no coś tam trochę uratowane, ale jednak i tak 3 koła jesteśmy w plecy. Ale to już w następnym odcinku się spróbujemy bardziej odkuć. Ty pamiętaj, że stronka tylko dla osób pełnoletnich, ale jak będziesz chciał już wejść, oczywiście osoba pełnoletnia, jak będzie chciała wejść, to 5% więcej przy doładowaniu i darmowa skrzyneczka z kodem Svert. Także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka, słyszymy się w następnym i cześć.